Siemano, tu Nity Nit, dwadzieścia cztery bity. <laughs> Nit, nit! Jak wspaniale mnie bliscy wspierają. Dziękuję! W dzisiejszym odcinku omówimy działanie kompresora. W tym odcinku skupimy się jedynie na podstawowych ustawieniach kompresora oraz postaram się wam wyjaśnić, co konkretnie one oznaczają. Dodam szybko, że przygotowałem dla was taki mały konkurs, w którym możecie wygrać ode mnie swojego voice taga do bitów, więc jeśli jesteście nim zainteresowani, zapraszam na koniec odcinka. Tyle słowem wstępu, zaczynajmy! Wcześniej przygotowałem sobie breaka, który brzmi w ten sposób. No i właśnie na jego przykładzie będę pokazywał działanie kompresora. Zauważcie, że dałem go tutaj na czternastą ścieżkę na mikserze, więc tutaj na tej ścieżce właśnie będę dokonywał tej obróbki. Wybrałem akurat perkusję, ponieważ właśnie na niej będzie bardzo dobrze widać działanie kompresora. Ja na kompresji możemy dokonywać na każdym instrumencie, również na ludzkim głosie oraz, oraz tak samo na całym, na całym miksie, czyli już nawet w masteringu. Więc jest to oczywiście efekt bardzo uniwersalny i możemy go stosować wtedy, kiedy, kiedy jest taka potrzeba. Po co w ogóle robimy kompresję? Oczywiście powodów, dla którego możemy ją robić, jest bardzo, bardzo dużo. Jednak dwa takie najbardziej popularne powody, dla których robimy kompresję, to po pierwsze, aby wyrównać głośnościowo całą ścieżkę oraz drugi powód, żeby zabrzmiała ta ścieżka tak tłuściej. Przede wszystkim dzięki uwypukleniu jej cichszych elementów. Więc generalnie kompresję robimy po to, aby było grubiej. Choć oczywiście zaznaczam, że efektów, które możemy uzyskać przy kompresji, jest naprawdę cała masa. Ale zazwyczaj chodzi nam o to, aby było tłuściej. Włączmy sobie nasz kompresor. I zobaczcie, że kompresji będę dokonywał na przykładzie kompresora Spherecomp z firmy W A Production. Jednak to, co będę tutaj pokazywał, ma zastosowanie niemal do wszystkich kompresorów. Jest to takie bardzo uniwersalne, a wybrałem akurat ten kompresor, ponieważ bardzo dobrze widać na nim te działanie, działanie konkretnych funkcji oraz jest on tak najbardziej, powiedzmy, standardowym, czyli ma właśnie threshold taki, jaki powinien być, <laughs> w cudzysłowie oczywiście, i inne tak samo właśnie e, parametry. Więc tłumacząc wszystko na jego przykładzie, będzie to najbardziej uniwersalne, ponieważ on ma takie najbardziej właśnie standardowe parametry. No i dodatkowo ma on bardzo fajną wizualizację tego, co się dzieje z dźwiękiem, więc łatwiej będzie zrozumieć właśnie jego działanie. Każdy kompresor z reguły powinien mieć takie cztery ustawienia. Są to threshold, ratio, attack oraz release. Dodatkowo wiele kompresorów będzie miało coś takiego jak make-up. Jest to bardzo pomocne, choć nie wpływa to w żaden sposób na brzmienie, a przynajmniej nie powinno. Pierwszym elementem w naszym kompresorze jest threshold. Threshold to jest to taki próg działania kompresora po polsku. Mówią po prostu kompresorowi, od którego momentu ma on w ogóle zacząć działać. Pamiętajcie, że ta głośność maksymalna w produkcji muzycznej to jest zero decybeli, a wszystko, co jest ciszej, jest wyrażane w minusach, czyli minus jeden decybel, minus trzy decybele, minus pięć decybeli i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli threshold ustawiony mamy w ten sposób, czyli na zero decybeli, to będzie on reagował tylko na to, co jest głośniej od tej maksymalnej głośności. Czyli, czyli jeśli nie przekraczamy tej maksymalnej głośności, no to nie powinien on w ogóle działać. Więc teraz ustawiamy go gdzieś niżej, na przykład na minus dziesięć decybeli. Oznacza to, że będzie reagował na każdy dźwięk, który jest głośniejszy niż minus dziesięć decybeli. I co jest ważne, wszystko, co jest powyżej minus dziesięciu decybeli, będzie brane później pod uwagę w obliczeniach. Wiem, że trochę <laughs> że to skomplikowanie brzmi, ale zaraz wszystko się wyjaśni. Dobrze, włączmy sobie teraz naszego breaka i zobaczcie, gdzie ustawiona jest ta kropka. Ta kropka mówi nam o tym, od którego momentu ma on zacząć kompresować dźwięk. I tutaj mamy głośność naszego dźwięku. Czyli widzicie, im jest ten dźwięk bardziej tutaj, tym jest głośniejszy po prostu. Więc jeśli byśmy threshold ustawili na przykład w tym miejscu, to zobaczcie, że cała głośność, która jest powyżej tego punktu, będzie brana pod uwagę w działaniu kompresora. A ta już nie. No dobrze, zostawmy na razie threshold i weźmy sobie drugie ustawienie, którym jest ratio. Ratio mówi nam o, o tym, jak silnie ma działać kompresor. I ustawiamy to ratio w takim stosunku na przykład dwa do jednego. I zobaczmy, ustawmy właśnie to na dwójkę, czyli mamy teraz właśnie ratio dwa do jednego, czyli dwa <laughs> dwukropek jeden. Zazwyczaj to będzie w kompresorach tak wyglądało. I to oznacza, że teraz, gdy mamy threshold ustawiony na, dajmy minus dwadzieścia, to wszystko, co będzie powyżej minus dwudziestu, będzie zmniejszana tego głośność o dwa. Czyli każde dwa decybele będą tak jakby zastępowane jednym decybelem. Czyli jeśli wpuścilibyśmy tam dźwięk, który będzie miał minus dziesięć decybeli, no to minus dziesięć decybeli jest o dziesięć decybeli głośniejsze od minus dwudziestu. Czyli te dziesięć decybeli, każde z tych dwóch decybeli w tych dziesięciu musi być zastąpionych jednym. E, czyli z dziesięciu decybeli robi nam się pięć. Czyli głośność tego dźwięku, który będzie powyżej minus dwudziestu decybeli, e, będzie zmniejszona o połowę, czyli jeśli wchodziłoby minus dziesięć decybeli, to już nie wyjdzie minus dziesięć, tylko wyjdzie minus piętnaście, ponieważ no, będą one cichsze o te pięć decybeli. Ponieważ po prostu te dziesięć decybeli jakby tej nadwyżki dzielimy na dwa. I tak samo jeśli byśmy tutaj dali ratio na cztery, czyli będzie to cztery do jednego, to w tej samej sytuacji, jeśli mamy ustawiony threshold na minus dwadzieścia i wpuszczamy do niego dźwięk minus dziesięć, no to widzimy, że te minus dziesięć jest no, głośniejsze od minus dwudziestu o dziesięć decybeli, więc przy tym ratio cztery do jednego na wyjściu będzie minus siedemnaście i pół, ponieważ z tych dziesięciu decybeli nadwyżki robi nam się już dwa i pół, ponieważ musimy to podzielić po prostu na cztery. Wiem, że może dużo mówię tutaj tej teorii, jednak nie jest tak ważne tak dobrze ją rozumieć. Nie jest ważne, żeby to wszystko dobrze obliczać i tak dalej, no nie o to tutaj chodzi, jedynie no, tłumaczę mechanizm działania. Jednak no, w praktyce oczywiście nie robimy tutaj żadnej matematyki, o ile co musimy tam dać głośniej, dać ciszej, oczywiście to bardziej się robi na wyczucie. Jednak tutaj no, wolę wytłumaczyć to, aby no, było to zrozumiałe w ogóle, jak to działa. Ponieważ gdy zrozumiemy, w jaki sposób to działa, no to później łatwiej nam jest to kontrolować. I tak samo właśnie jeśli dalibyśmy ten threshold na minus czterdzieści, albo minus trzydzieści powiedzmy, i znowu wpuszczamy do niego dźwięk teraz dziesięć decyb- minus dziesięć decybeli, no to tej nadwyżki od minus trzydzieści do minus dziesięć jest dwadzieścia. Więc przy tym ratio cztery z tych dwudziestu wyjdzie ostatecznie pięć. pięć powyżej tych minus trzydziestu, czyli, e, czyli ostatecznie z, z minus dziesięciu wyjdzie nam minus dwadzieścia pięć. Ponieważ domyślnie tą podłogą tak jakby było minus trzydzieści. No i skoro wcześniej wszedł dźwięk minus dziesięć, no to do tego minus trzydzieści musimy dodać to, co nam zostanie po tym obliczaniu z, z tej nadwyżki właśnie, z tych dwudziestu decybeli. Czyli musimy dodać pięć decybeli, ponieważ dwadzieścia decybeli na, na cztery, no to będzie pięć, no więc do minus trzydziestu dodajemy pięć, więc zostaje minus dwadzieścia pięć. No dobra, ale żeby już nie zanudzać matematyką, bo oczywiście, jak widzicie, zawsze się <laughs> może ono jednak przydać w życiu, nawet w produkcji muzycznej. No to lećmy dalej i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Kolejnymi dwoma ważnymi elementami w kompresji są te dwa ustawienia, to jest atak i release. I mówią one kompresorowi o tym, jak szybko ma reagować, jak szybko ma przestać reagować. Atak oczywiście mówi o tym, jak szybko ma zareagować na tę zmianę, czyli może to zrobić bardzo szybko i może to zrobić powoli, łagodnie. Więc jeśli ten dźwięk przekroczy ten dany próg, to może on szybko go ściszyć, żeby był on ciszej niż, niż wszedł na, do tego kompresora, lub możemy zrobić to wolniej, no i wtedy on po prostu delikatnie będzie powoli ściszał do tego, do tego momentu. I tak samo release. Release mówi nam o tym, jak szybko ma przestać ściszać, czyli, czyli jeśli dźwięk wszedł do niego i zaczął on ściszać, no i już ten dźwięk przestał być powyżej tego progu threshold, no to wtedy ten kompresor przestaje ściszać nasz dźwięk. No i jak szybko właśnie ma przestać to robić? Może to przestać robić bardzo szybko, no albo może przestać ściszać powoli. No dobrze, ale tyle teorii, zobaczmy, jak to działa w praktyce. Ja słyszałem taką bardzo trafną moim zdaniem analogię, że kompresor trzeba sobie wyobrażać jak takie amortyzatory samochodu. Tak jak amortyzator reaguje na każdą nierówność na drodze, tak samo kompresor reaguje na każdą nierówność w dźwięku, tak jakby. I threshold to jest właśnie ten poziom, od którego momentu te nierówności mają zostać w ogóle wykrywane. E, czyli no, jeśli mamy tylko no, prawie że prostą drogę, ale jednak taką delikatnie, delikatnie nierówną jak każdą, no to wtedy on może w ogóle nie reagować na te wstrząsy. No jednak jeśli jest coś takiego bardziej wypukłego, no to wtedy, no to wtedy powinien na to zareagować. Ratio jest tutaj takim, taką miękkością naszych amortyzatorów, czyli im jest on ustawiony niżej, tym no, te amortyzatory są twardsze, czyli nie reagują aż tak bardzo mocno na te nierówności. Jeśli jest ratio e, wyższe, no to wtedy te amortyzatory są bardzo miękkie, więc wszystko bardzo dobrze tam e, te amortyzatory nam e, łagodzą. No i tak samo atak i release, no zależy, jak szybko będą e, na to reagować. Więc myślę, że jest to taka dość trafna analogia. Zobaczmy teraz, jak wygląda to działanie w praktyce.
Ustawmy sobie ratio na nawet osiem jeden, żeby było ono bardzo słyszalne. I zobaczcie, threshold. Wszystko, co jest powyżej tego, jest kompresowane. Ja na razie też oczywiście ustawię taki dość e, hardkorowy. Dam głośniej tutaj outputem, żeby wszystko było lepiej słyszalne. I zobaczcie, atak. Widzicie, jak dałem szybki atak, czyli są tutaj dwie milisekundy, widzimy, że się wyświetla dwójka. No to wtedy bardzo szybko ten kompresor reaguje i nie pozostawia tak naprawdę nic na początku dźwięku. Zobaczcie, jeśli damy dłuższy atak, to ten początek dźwięku, on się przebija. Każde uderzenie perkusji, zobaczcie, że jest bardzo dobrze słyszalne. Ten początek, to uderzenie e, każdego, każdego dźwięku przechodzi przez ten kompresor e, nie, nie zniekształcone w żaden sposób. I dopiero właśnie po pewnym czasie zaczyna on kompresować, czyli no te wierzchołki nadal zostają. I zobaczmy teraz release, gdzie on szybko wraca z powrotem. Teraz robi to bardzo powoli. Zobaczmy z szybkim atakiem, jak to będzie brzmiało. Tutaj on teraz bardzo szybko powraca nam z powrotem do tego punktu początkowego, no przez co robi się nam jakby taka fala szybka, przez co powstają już takie zniekształcenia. No tutaj on już reaguje teraz wolniej. Przełączę teraz tutaj na bas, po to, aby pokazać inną wizualizację kompresji. Zobacz, to jest ta wskazówka. Ona pokazuje nam, jak, jak bardzo kompresowany jest dźwięk i w jaki sposób. Weźmy sobie na razie już takie delikatniejsze ustawienia. I ta, ta wskazówka pokazuje nam, jak dźwięk został skompresowany. Widzicie, każde to odchylenie wskazówki to jest takie zgniecenie tego dźwięku. I zobaczmy teraz, jeśli damy długi release, to zobaczcie, jak ona powoli powraca. Ten dźwięk jest skompresowany i o. I powolutku, powolutku powraca. I tak samo jeśli damy szybszy atak, zobaczcie, o ile szybciej ona reaguje. Od razu, gdy się pojawia dźwięk, to ona to kompresuje. A jeśli damy dłuższy atak, no to bardzo powoli będzie lecieć. Czyli jeszcze dużo z tego dźwięku na początku jeszcze wejdzie jakby nieobrobione. No jeśli damy szybki release, to wtedy od razu powraca. Dłuższy, no to leniwie, leniwie będzie powracać.
No i to tyle, jeśli chodzi o takie podstawowe ustawienia kompresji. Dodatkowo oczywiście mamy tutaj output, który jest tym wspomnianym wcześniej przeze mnie make-upem. W niektórych kompresorach to się nazywa make-up, w niektórych właśnie output. No i służy nam on po prostu po to, aby dać głośniej lub ciszej dźwięk, ponieważ jeśli coś kompresujemy, no to oczywiście dźwięk będzie cichszy, więc e, powinniśmy dać jakieś tam wzmocnienie na końcu tego dźwięku. Zobaczmy, że jeśli właśnie skompresowaliśmy sobie jakoś ten dźwięk, no to bez kompresji jest generalnie większa jego głośność. I trochę tej głośności tracimy, jeśli coś kompresujemy, więc po to właśnie służy nam ten output albo make-up. No i w wielu kompresorach oczywiście jest takie auto gain, czyli lub auto make-up, no, dzięki czemu on tak stara się on automatycznie zrobić taką mniej więcej głośność na wyjściu, jaka była na wejściu. Czyli no, robi on to automatycznie za nas i często dobrze się to sprawdza. Kolejnym ważnym elementem w kompresorach, który dość często się pojawia, jest input. No i input to tak naprawdę zwiększenie głośności tego dźwięku na wejściu. Czyli jeśli wtedy mielibyśmy ten threshold ustawiony w ten sposób, nie zmieniając go, możemy zwiększyć to działanie kompresora. Ponieważ zwróćcie uwagę, że teraz, przez to, że daliśmy większy in-, input, no to więcej tego dźwięku będzie przekraczało ten próg thresholdu, ponieważ więcej tego dźwięku, no, dźwięk będzie po prostu głośniejszy. Więc czasami nawet w kompresorach nie ma w ogóle tego thresholdu, a wszystko jest tutaj obsługiwane tym inputem, więc warto po prostu zwrócić na to uwagę, że ten input może służyć nam też jako taki poniekąd threshold. Czyli im wyższy input, no tym więcej tego dźwięku będzie wystawało ponad threshold, więc, więc tak samo ty, tym więcej dźwięku będzie kompresowane. No i oczywiście możemy tak samo właśnie dać niższy threshold i też więcej tego dźwięku będzie kompresowane. Zobaczmy teraz na tym drugim wykresie, jak to wygląda. Często na kompresorach mamy coś takiego jak G R, oznacza to Gain Reduction. W tym miejscu możemy się dowiedzieć, o ile jest kompresowany ten dźwięk. Zobaczcie. Tutaj widzimy minus siedemnaście, czyli możemy przyjąć kompresję na poziomie minus siedemnastu decybeli. No to jest dość duża kompresja, zazwyczaj taka normalna kompresja, że tak powiem, ma, mieści się w granicach minus trzech, minus pięciu decybeli, czyli, czyli kompresor tak jakby tłumi dźwięk o minus siedemnaście decybeli w tym przypadku. I tutaj, i tutaj ten wykres właśnie pokazuje nam działanie tego kompresora. Zobaczcie, czyli właśnie każda ta linia w dół to jest jakby zmniejszanie głośności. I też im damy właśnie dłuższy atak, no to widzimy, że no, wolniej ona reaguje.
Właśnie szybszy release, no to szybciej wraca. Im dłuższy, no to widzimy, jak długo jeszcze ona zostaje. I tak samo im wyższy threshold damy i, i wyższe ratio, no to tym ta linia ogólnie będzie większa, czyli więcej dźwięku będzie ogólnie kompresowane. No teraz widzimy, jest minus czternaście decybeli, minus szesnaście. No jeśli dalibyśmy tak normalne wartości, no to o, tutaj mamy teraz minus, minus dwa. I tak mniej więcej wyglądałaby taka normalna kompresja, czyli mamy około minus pięć decybeli. I zobaczcie, jak brzmi bez kompresji i z kompresją. No słyszymy, że ten dźwięk jest taki grubszy trochę. Każdy ten dźwięk, który jest ciszej, zostaje uwypuklony. Tak więc warto zapamiętać, że wszystkie kompresory powinny mieć takie cztery podstawowe funkcje, właśnie ten threshold, ratio, które decydują o sile kompresji, oraz atak i release, które decydują o jej prędkości. No i również warto zauważyć, że różne kompresory mają również różne dodatkowe funkcje. Jak tutaj widzimy szereg, szereg różnych dodatkowych narzędzi. Jednak każdy kompresor będzie miał różne te swoje dodatki, jednak podstawą no, powinny być te cztery ustawienia. A jak wyglądają kompresory w F L-u? Kompresorów w F L-u mamy oczywiście kilka, na przykład Fruity Compressor. I zobaczcie, wygląda on w ten sposób. I tutaj mamy też te same ustawienia. Threshold, czyli ten właśnie próg działania, ratio, atak oraz release. I mamy tutaj również dwa następne ustawienia, czyli gain, no to również jest ten właśnie make-up, lub tutaj, tutaj właśnie był output, gain, więc widzimy, że to się różnie nazywa w różnych kompresorach. No, chodzi o to samo, że o kontrolę głośności na wyjściu. No i tutaj dodatkowo mamy również styl, styl kompresji. Mamy po prostu różne, różne typy. Każdy po prostu typ będzie nieco inaczej brzmiał, ale generalnie widzimy, że no, te ustawienia są takie same. I tak samo zobaczmy Fruity Limiter, też jest w nim tutaj kompresor. Musimy tutaj przestawić po prostu na comp i tak samo zobaczymy, mamy tutaj threshold. I tutaj bardzo fajnie wizualnie jest również pokazana właśnie ta linia, że te wszystkie właśnie szczyty od tej linii, one są brane pod uwagę przy kompresji. Mamy tutaj również ratio. I teraz ta linia biała pokazuje nam, o ile ona właśnie ten dźwięk kompresuje, jak go ścisza. Możemy dać również wolniej tutaj, żeby to nam leciało. No i powiększmy.
O, i teraz dobrze widać właśnie to działanie tego kompresora. Czyli wszystko, każdy szczyt, który jest powyżej tej linii, jest brany pod uwagę przy kompresji. No i przy ustawieniu właśnie ratio, no, decydujemy o tym wychyleniu właśnie tej linii. Czyli to jest tak naprawdę taka linia głośności i ona jest, o, tak szybko <laughs> jest ściszana w odpowiednich momentach. Jeśli damy właśnie wolniejszy atak, tylko dajmy może takie głębsze ustawienia. O, to widzimy, że ta linia jest coraz mniej pionowa. Może jeszcze bardziej, żeby... O. Jeśli damy właśnie większy atak. O, to nawet teraz widać właśnie, że już jak mniej jest pionowa. Że teraz właśnie dopiero znacznie później reaguje właśnie na, e, na to przekroczenie właśnie tego progu threshold. No i tak samo właśnie mamy tutaj release. No i widzimy teraz, o ile szybciej właśnie wraca do, do tego stanu początkowego. Jeśli damy dłuższy release, o, to zobaczmy, jak długo ten kompresor potrzebuje na powrót. Czyli właśnie tutaj tak bardzo długo, długo wraca do tego stanu początkowego. Jeśli damy krótszy release, no to wtedy widzimy, że on no, szybciej, szybciej wraca właśnie do tej, do tego braku ściszania dźwięku tak naprawdę. Jeśli jest dłuższy, no to widzimy, że on powolutku, powolutku e, powraca do tego stanu początkowego. No i tutaj, no i tutaj pojawiło się kolejne ustawienie kompresora, które też jest dość ważne, choć nie aż tak jak, jak te pozostałe. To jest knee, czyli po polsku kolano. I zobaczcie, że to przypomina właśnie w pewnym sensie kolano. I to ustawienie właśnie mówi nam o tym. Czyli im mamy twardsze kolano, to znaczy, że ten kąt jest właśnie taki twardy, to jest ostry kąt po prostu. Jest jedna linia, jest druga linia i nie ma nic pomiędzy. A jeśli to kolano jest miękkie, no to wtedy pomiędzy tymi punktami no powinno się pojawić takie e, delikatne, delikatne przejście, czyli nie będzie tu i nagle druga linia, tylko tak łagodnie będzie przechodzić sobie. Czyli, czyli po prostu nie będzie tego ostrego punktu, tylko będzie takie delikatne załamanie. Zobaczcie, bardzo dobrze to widać tutaj na soft clipperze. O, mamy soft clipper i tutaj zobaczcie, ta linia, ona jest taka gładka. To jest właśnie miękkie kolano. I tutaj mamy właśnie twarde kolano i tak wygląda mniej więcej miękkie kolano. No, czyli ta linia nie jest taka, że jest tak i od razu jest prosto, tylko właśnie ona jest delikatnie wygięta. No i to właśnie kolano możemy sobie ustawiać w tym kompresorze.
I oczywiście w zależności od tego, jak ustawimy to kolano, no będzie ta, ta zmiana albo bardziej e, drastyczna, albo szybsza, e, albo bardziej taka łagodna. No i oczywiście zależy, co chcemy uzyskać. No czasami lepiej to kolano, aby było łagodne, a czasami aby lepiej, żeby było twarde. Jeśli chcemy, jeśli chcemy łagodnej kompresji, no to wtedy lepiej to kolano dać miękkie, jeśli chcemy takiej bardziej radykalnej, no to wtedy twarde. Tutaj, tutaj przy czasie kompresji widzimy również sustain. Jest to czas, jaki ma pozostać jakby skompresowany dźwięk. I to ustawienie nie pojawia się zbyt często w kompresorach, więc no nie wiem, czy trzeba na nie zwracać uwagę. No jest to taki raczej dodatkowy bajer, bym powiedział. No jednak warto mieć na uwadze, że również coś takiego jest. Widzimy, że właśnie damy to dłuższe, no to wtedy właśnie on dłużej, dłużej nam to kompresuje. I zobaczcie, że to ustawienie wpływa również na, na atak. Że w sumie, o, zmienia nam się bardzo właśnie tutaj całe to ustawienie. No jednak to już są takie niuanse, więc myślę, że nie trzeba tego tak dokładnie omawiać. Mamy tutaj również w F L-u kolejny kompresor, taki dość potężny, bym powiedział, to jest Maximus. I tutaj, gdy mamy ustawione na master, możemy sobie na przykład właśnie tym punktem zrobić to wizualnie. O, widzimy teraz ten właśnie threshold nam się tutaj tą zieloną linią ustawia. No i mamy, o, tutaj właśnie ustawionego w ten sposób. I teraz widzimy, że to jest tak naprawdę ratio, czyli tę linię, w zależności od tego, jak wychylimy, no to takie ratio to jest jeden jeden. No i w zależności od odchylenia, no to będzie wyższa wartość. No tutaj jest jeden do nieskończoności, czyli wszystko będzie dokładnie, dokładnie tą linią. No więc tutaj oczywiście mamy również, również swego rodzaju kompresor. No i oprócz takich kompresorów w F L-u, jeśli ktoś chciałby jakieś zewnętrzne kompresory za darmo, no to polecam bardzo te modern, modern kompresory. No to są kompresory z firmy Antres i są one darmowe. Aby je znaleźć, wystarczy wpisać po prostu Modern V S T w Google i na pewno wyskoczy. I jest tutaj masa kompresorów różnych, które można sobie pobrać za darmo. I zobaczmy taką szybką, zróbmy kompresję właśnie tego naszego breaka za pomocą różnych kompresorów. O, widzimy, tu mamy też tak samo limiter oraz kompresor, możemy sobie zmieniać. I mamy tutaj tylko dwa pokrętła. Gain, czyli w pewnym sensie taki threshold, no i peak reduction, czyli w sumie tak jakby naraz trochę i, i threshold, i ratio, czyli jak bardzo on ma kompresować. No i tu mamy czy fast, czy slow.
Czyli widzimy tutaj, że te niektóre parametry tego kompresora są tak jakby ukryte lub nam niedostępne do końca, no jednak są one również w nim zawarte. Czyli nie mamy co prawda tutaj właśnie threshold, ratio, attack i release, ale mamy gain, peak reduction oraz tutaj to, to te, oraz tutaj ten przełącznik fast i slow, czyli właśnie no też ustawiamy w jakiś sposób ten czas reakcji. No i tak samo właśnie możemy sobie dokonać tej kompresji. No i tutaj niestety nie ma właśnie make-upu e, lub tego właśnie outputu i tak dalej, no to musimy to właśnie zwiększyć tę głośność już innym efektem. Zobaczmy, fast. To już taka gruba kompresja. No i tutaj tak samo widzimy właśnie tę wskazówkę, która nam pokazuje, o ile to jest skompresowane. O, czyli tutaj tak minus trzy decybele będą. Zobaczmy następny kompresor. O, teraz wyłączmy tego. Tutaj mamy oczywiście threshold, ratio, no i właśnie attack oraz recovery, co jest takim release, można powiedzieć. Bo widzimy, że im jest dłuższy, no tym, tym ta wskazówka wolniej wraca, no im jest krótszy, no to tym, tym szybciej. No zobaczmy sobie jeszcze jeden, Dyna Killer. Tutaj tak samo widzimy, że nie mamy thresholdu, ale mamy za to ratio oraz attack i release. I zamiast thresholdu mamy tutaj input, czyli właśnie jak ile tego dźwięku wchodzi, wchodzi do kompresora, no przez to tak jakby jest ustawiany threshold. No i to właśnie później możemy sobie wyrównać outputem. Czyli damy on. I tak samo mamy tu właśnie slow, fast, tylko tutaj bardziej regulowalne. No i widzimy teraz krótkie zwolnienie i dość powolny atak. No i dzięki temu uwypukla, uwypuklają się te cichsze dźwięki. Jeśli damy szybki atak, no to wtedy no, stracimy tę, tę przejrzystość. No, to tyle, jeśli chodzi o takie podstawy kompresorów, a bardziej po prostu omówienia ich ustawień. No, mam nadzieję, że coś tam wyjaśniłem. Jeszcze jedna ważna zasada. Pamiętajcie, że wszystkie efekty warto traktować jak swego rodzaju przyprawy, czyli nie starajmy się nigdy przesolić, przepieprzyć i tak dalej. Czyli po prostu wszystko ma działać bardzo delikatnie, jeśli więc robimy jakąś kompresję, no to warto, żeby to nie było minus dziesięć decybeli tłumienia, tylko warto, aby to było na przykład minus pięć. Więc jeśli tutaj robiliśmy tę, tę kompresję, no to tutaj już są takie ustawienia dość, dość diametralne, radykalne.
Więc lepiej zawsze dać mniej niż więcej. Nigdy lepiej nie przesadzać. Te trzy do pięciu decybeli tłumienia zazwyczaj powinno wystarczyć. Oczywiście tę zasadę tak samo jak każdą inną możemy łamać i czasami no, nawet dużo, dużo więcej damy tego tłumienia, jednak pamiętajcie, że taka generalna zasada właśnie głosi, że no, traktować efekty niczym przyprawy, czyli delikatnie dla smaczku. Tyle na dzisiaj. Jeśli jesteś bardziej zainteresowany tematem kompresji, to zapraszam również do artykułu na dwadzieścia cztery bity kropka p l, do którego link znajdziesz w opisie. Tam również dość szczegółowo omówiłem każdy z elementów kompresora. A teraz omówmy zasady konkursu. W następnym odcinku będę pokazywał wam, jak zrobić swojego voice taga, więc pomyślałem, że to jest fajna okazja do tego, abym zrobił tego voice taga dla któregoś z was. Voice tag to jest to na przykład to Nitty Nit Beats, które słyszycie w moich bitach, czyli jest to takie oznaczenie swojego bitu. No i oczywiście może to służyć jako sygnatura, czyli taki podpis na naszym bicie, że to my go robiliśmy, lub również zabezpieczenie przed kradzieżą. Jeśli po prostu tego voice taga damy sobie, żeby powtarzał się w kółko na naszych bitach. Więc w następnym odcinku będę pokazywał, jak zrobić takiego swojego voice taga i mogę zrobić go konkretnie dla ciebie z twoją ksywą, więc już będziesz miał gotowego. Aby wziąć udział w konkursie, polub stronę dwadzieścia cztery bity na Instagramie oraz dodaj do swojej relacji film lub zdjęcie, oznaczając dwadzieścia cztery bity. Następnie będę udostępniał te materiały na swojej relacji, więc tak samo będziecie wszyscy mogli je obejrzeć, no i wybiorę to, które mi się najbardziej spodoba. Czego mają dotyczyć te zdjęcia lub filmy? Mają dotyczyć przede wszystkim robienia muzyki i niech to będzie taka interpretacja dość dowolna. Jeśli chodzi o styl materiałów, no to oczywiście to jest totalna dowolność, może to być coś zabawnego, może to być coś fajnego, coś ciekawego, to już zależy od was. Następnie odezwę się do zwycięzcy, no i wtedy ustalimy, w jaki sposób mam zrobić tego voice taga, co ma być w nim zawarte konkretnie, jaka ksywa i tak dalej. Czas konkursu do siedemnastego września. Jeśli mi się podobało, pamiętaj, łapa w górę, bij w dzwona, subskrybuj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Big up! Mówi do was Nitty Nit, dwadzieścia cztery bity.